Muszę powiedzieć, że najbardziej szokująca partia, jaką w ostatnich tygodniach widziałem. Partia grana na wtorku dla utytułowanych. No i tutaj poszedł wymienny wariant partii hiszpańskiej. To jest dosyć rzadko spotykane podejście, natomiast zdarza się i plusik jest taki, że omija się bardzo dużo różnych wrednych wariantów, więc faktycznie takie leniwe, ale w sumie sprytne podejście. No i tutaj w partii mamy roszadę, nastąpiło goniec G4, biały zagrał H3, no i tutaj myślę, że wszyscy znamy to najbardziej klasyczne podejście, czyli H5, to każdy poważny szachista powinien znać. Chodzi oczywiście o to, że po wybiciu następuje odbicie, no i teraz kiedy skoczek gdzieś ucieknie, no to czarny tutaj wkracza od razu do akcji, no i po prostu po tej linii H absolutnie nie ma jak się bronić, więc to najczęściej spotykany wariant. Natomiast arcymistrz grający czarnymi zdecydował się tutaj na grzeczne goniec H5. No to biały poleciał dalej agresywnie sprzed króla i po prostu złośliwie postanowił zabrać pionka. No i tutaj już jest mała pułapeczka ukryta, ponieważ jeżeli czarny połasi się na bicie na E4, no to następuje wieża E1. No i teraz gdzieś tam ten goniec odchodzi, bicie na C6, no i oczywiście jest problem. No ale tutaj szokujące akcje dopiero przed nami. Czarny zagrał goniec D6, biały wybił na G6, więc faktycznie jest pion więcej po stronie białego, no ale widać, że król jest mocno osłabiony, więc to jest pewien problem, na który trzeba uważać. No i czarny też od razu robi tutaj długą roszadę, żeby dalej móc skupić się całkowicie na atakowaniu na skrzydle królewskim. W partii D4, czyli biały próbuje wykorzystać swoją przewagę pionka, żeby tutaj zdominować sytuację w centrum, przegonić tego gońca, no a czarny, pełna agresja, wali tutaj posunięcie F5, żeby te piony rozbić. No i tutaj właściwie należało zagrać skoczek C3, no bo jednak całkowicie tutaj stajnia skrzydła hetmańskiego nierozwinięta, więc dobrze, żeby te figury wkroczyły do akcji, no ale w partii nastąpiło bicie. I tutaj właściwie można było zrobić długą roszadę, akcja na królewskim się otwiera, no i czarny jest zadowolony, ale w partii bicie na F5, no i to pozwoliło wtrącić szacha, co no skutkuje dosyć problematycznym związaniem. Ogólnie pamiętajcie, że związanie to jest jeden z najprymitywniejszych motywów taktycznych. Bardzo często się zdarza, no jest to taki dosyć prosty do wypatrzenia motyw.
Natomiast jest bardzo kłopotliwy. No bo jednak jeżeli któraś figura nie może się ruszać, jest to bardzo duże osłabienie, więc ogólnie jako zasadę należy stosować, że no nie chcemy wchodzić pod związania, jeżeli mamy okazję, żeby tego uniknąć. W partii bicie na G4 i biały zareagował H bije G4. No to jest skrajnie głupie zagranie, ponieważ biały ma przewagę materialną, ale ma osłabionego króla, więc biały powinien dążyć do wymiany hetmanów. Być może tutaj biały obawiał się, że nastąpi wieża bije H3 i że tutaj pion zostanie odzyskany, no ale teraz okazuje się, że wieża E6, później tutaj zwiększona presja po linii E, no i naprawdę nie będzie tutaj kolorowo, nie? Więc trzeba też mieć na radarze, że jeżeli połknąłem pionka, no to zawsze tego pionka można wypluć. Partii natomiast biały kisi tego pionka, no i to pozwoliło czarnemu królowi w miarę swobodnie się tutaj ewakuować. No i teraz mistrz międzynarodowy grający białymi wyczaił, że coś tutaj, kurczę, idzie ta pozycja w złym kierunku, no bo ten król całkowicie bezpieczny, jak szef tutaj stoi sobie w swoim zamku, no a ten król, no nie jest zbyt szczęśliwy. Więc teraz biały stwierdził, dobra, dobra, to ja sobie wymienię jednak te hetmany, jednak to by było dobre. No i tutaj zbił na E7 i zagrał hetman F5. No i faktycznie, do tej wymiany doszło, no ale zobaczcie, ten pionek to jest zombie. Tak naprawdę ten pionek już jest stracony na tym etapie, bardzo łatwo będzie można go zgarnąć. No i jeszcze po drodze ten goniec naprawdę nieźle się zaktywizował. No i teraz zobaczcie, jaki kunszt arcymistrza z Peru. Ja, jako amator, no to bym zagrał wieża H5, zgarnąłbym tego pionka, no i dopiero później bym się zastanowił, co tutaj robić dalej. Ale arcymistrz pomyślał, co tutaj ten przeciwnik kombinuje. No i widać, że biały chce tutaj zaktywizować tego skoczka. No bo ten skoczek jest bardzo nierobotny, a co za tym idzie, ta wieża jest całkowicie wyłączona z gry. Więc to jest oczywisty problem. No i teraz czarny, bardzo złośliwe, bardzo dobre podejście C5. Czyli zauważcie, że jeszcze wpycha białemu kolejnego pionka tylko po to, żeby utrudnić rozwój skoczka. Skoczek oczywiście może wyjść na A3, no ale wtedy wieża na D2 się pięknie zaktywizuje.
I tutaj najlepsze byłoby wieża D5, żeby zbić, później zbić tutaj i atakować na królewskim obiema wieżami, no ale w partii poszło wieża H5, nie najprecyzyjniejsze. Mamy tutaj szacha, no i wieża zbiła na F5, po czym faktycznie ten skoczek się aktywizuje. No ale teraz presja po linii F jest bardzo duża. I cały czas materialnie biały jest na plus, ale jednak to czarny stwarza tutaj dużą presję. Wieża E2, no to wieża F8, no i tutaj już tego pionka za bardzo nie ma jak bronić. No więc biały król G2. No i teraz widać, że inwestycja bardzo dobrą stopę zwrotu tutaj nam przyniosła z perspektywy czarnego. No bo zauważcie, że materiał został odzyskany. Drugi pionek jeszcze tutaj podwisa, więc być może zaraz będzie w ogóle przewaga materialna. No a aktywność została. Więc teraz, kiedy już jest równy materiał, a aktywność dalej po stronie czarnego, no to to już oznacza ogromną przewagę. No i tutaj wieża G5 oczywiście jest problemem. No bo król schować na F1 się nie może, bo mat, no a jak pójdzie na linię H, no to jeszcze bardziej prymitywny mat. Więc w partii wieża E5. Biały próbuje się tutaj bronić. No i prawda jest taka, że lepiej nie wymieniać. Lepiej nie wymieniać, tutaj zachować tę groźbę. No ale wiadomo, to jest blitz, więc aż tak dużo czasu na rozmyślanie nie ma. Tutaj nastąpiło bicie na C5, wieża zbiła, wieża odbiła. No pionek przewagi, no więc w sumie logiczne, że czarny na to poszedł. Goniec E7, skoczek E3, wieża E5. No i teraz czarny przestawił gońca idealnie, żeby tego piona C3 atakować. Wieża H1, no to B5, żeby tutaj król na luzaczku mógł się schować. No naprawdę muszę powiedzieć, że czarny pięknie tę partię rozgrywa. Ja wiem, że no to nie są takie dymy w stylu Tala, to jest taka partia bardziej dla konesera. Trzeba tutaj trochę więcej wiedzieć, żeby to wyczuć, co się tutaj ładnego dzieje, ale dużo takich małych smaczków. Zobaczcie, B5. A dlaczego nie B6? Ano dlatego, żeby te piony przyblokować na czarnych polach, żeby później je można było atakować. No i biały tutaj desperacko próbuje pozbyć się pionów, czyli stara zasada, bronisz się, wymieniaj piony, mniej pionów, bliżej do remisu. No i czarny faktycznie wybił, skoczek odbił wieża D5, czyli ta wieża będzie chciała tutaj wkraczać do ataku. Król białego jest na złej stronie szachownicy. W partii szach, król aktywizacja. Zauważcie, jaka jest tutaj sytuacja na zegarze. Wieża A6, <laughs> no to wieża D4, skoczek ewakuacja, wieża D3, czyli jest tutaj próba z tej lub z tej strony związania, wykorzystania tego związania. No i tutaj król E4 dawało jeszcze szansę na remis, No ale w partii pod presją czasu, mistrz międzynarodowy, w ogóle to jest dla mnie ewenement, nie? Że ktoś ma IEMA i ma 2950 rankingu, ja mam IEMA i mam 2550 rankingu. <laughs> No na tym chess.comie te tytuły z szachów klasycznych niewiele mówią. No dobra, i tutaj goniec G5. I to jest oczywiście strata figury, ale pionków jest bardzo mało, jest bardzo nerwowo, no bo jest dodawana jedna sekunda za każde posunięcie. No i patrzcie, co się dzieje dalej. Faktycznie pion zgarnięty, wieża E5, no ale tutaj już został ostatni pionek. I teraz musicie wiedzieć, że końcówka wieża i goniec na wieżę to jest remis. Ale to jest bardzo trudny remis do ugrania. Trzeba naprawdę bronić się turbo precyzyjnie, no i w wielu przypadkach trzeba naprawdę bardzo chytre groźby odbijać. No i w partii A4, król B6, A5, król B7, A6. No muszę powiedzieć, bardzo dobrze się tutaj biały broni. Ogólnie można było odejść królem na C6, bo okazuje się, że po A7 jest goniec E3 szach, goniec bije A7, no ale pewnie na 2 sekundach czarny to przeoczył, no i przeszedł właśnie do remisowej końcówki. Remisowej teoretycznie. A z praktycznego punktu widzenia to myślę, że można to oceniać jako wygraną. To znaczy z tego, co komentuję różne turnieje, czy to internetowe, czy na żywo, no to ta końcówka jest wygrywana tak w 70% przypadków. W szachach klasycznych faktycznie arcymistrzowie często turbo precyzyjnie się bronią, ale na blicu bardzo łatwo coś podstawić i czarny ma, znaczy strona silniejsza ma tutaj duży procent zwycięstw. No więc oczywiście plan białego: nie podwalić wieży, no i nie podwalić mata. Więc przede wszystkim biały tutaj stara się trzymać jak najbliżej centrum, żeby nie dać się zgonić na bandę. No i teraz musicie pamiętać o zasadzie 50 ruchów. Jeżeli będzie 50 ruchów bez bicia i bez ruchu pionem, to jest remis. Więc teraz czarny ma 50 posunięć, żeby testować swojego oponenta. No i zobaczcie, punkt pierwszy, zgonić jak najdalej. Najlepiej zgonić przeciwnika na bandę, oczywiście nie można dopuścić do wymiany wież. No i tutaj pomału, pomału siatka jest budowana. Zauważcie, bardzo dobre ustawienie defensywne. Na białych polach Jedno pole pomiędzy. I teraz zawsze jak nastąpi szach, żeby tego króla zgonić, no to król się cofa, ale jednocześnie proponuje wymianę wież, na co czarny no nie może sobie pozwolić. No i tutaj pomalutku, pomalutku faktycznie czarny no szuka jakichś możliwości, żeby tego króla zgonić. No i przy okazji oczywiście stara się nabić sobie trochę czasu. No a biały cały czas szuka takiej możliwości, żeby tutaj wymienić te wieże. No i pomału, pomału <laughs> rzeczywiście zbliżamy się do tej zasady 50 ruchów. No ale czarny też po drodze zrobił mały progres. No troszeczkę faktycznie ten król białego został zgoniony, no i teraz biały przechodzi do defensywy, do związywania tego gońca. No ale tutaj już się zaczyna robić nerwowo, ponieważ król został zgoniony na bandę, a to oznacza, że będą motywy matowe. No i pod presją czasu naprawdę ciężko jest to wszystko perfekcyjnie policzyć. No i tutaj zauważcie, że już na G1 iść nie można, no bo nastąpiłby szach, zdobycie wieży, więc trzeba wejść tutaj do paszczy lwa, no bo tutaj król odcina, tutaj goniec odcina, więc wystarczy, że wieża wejdzie na pierwszą linię, no i jest mat. No i teraz w partii poszło wieża F8, jaka jest groźba? Groźba to goniec B4 szach, no i jak król odejdzie, no to wieża F1 i wieża E1 mat. No i uwierzcie lub nie, ale biały po tych kilkudziesięciu ruchach perfekcyjnej obrony w końcu popełnia błąd. Tutaj należało zagrać posunięcie na przykład król D1 od razu, albo wieża E2 też wystarcza do remisu, wieża E5 wystarcza do remisu. No i właśnie wieża E5 zostało zagrane. No ale w jaki sposób wieża E5 wystarcza tutaj do remisu, skoro przed chwilą ustaliliśmy, że wchodzi mat? No brzmi to idiotycznie. No i w partii faktycznie szach, król odszedł, no i szach, no i mat. No bo wieża E1, wieża bije E1, koniec partii. A partia zakończyła się remisem. Bo akurat w tym momencie minęło 50 ruchów. Więc uwierzcie lub nie, ale biały tutaj niesamowicie przyfarcił. Akurat w tym momencie, kiedy podwalił mata, To zadziałała zasada 50 ruchów. Gdyby tutaj był jeden ruch więcej, no to czarny po prostu bije tę wieżę na E1, to jest mat, to jest koniec partii, no i czarny wygrywa. Ale zasada 50 ruchów bez bicia i ruchu pionem uratowała tutaj IM-a grającego białymi. Także muszę przyznać, że w szoku byłem, jak to oglądałem na żywo. Wydawało mi się, że jakiś błąd na chess.comie. No ale cóż, cuda szachowe się zdarzają.